Zgromadzenie pasterzy, biskupów, żeby jeśli w momencie, kiedy było zagrożone nauczanie Chrystusa, kerygmat, treść katechezy, albo była zagrożona jedność Kościoła jakąś, jakąś schizmą, jakimś rozdarciem, to wtedy Kościół reagował taką, takim jakby odruchem samoobrony w postaci właśnie wzmacniania swojej jedności, konsolidując swoją tożsamość, i temu służyły synody. Więc synody jako narzędzie, jako metoda bronienia depozytu wiary, który jest bardzo ważny ze względu na zbawienie ludzi. Bo bardzo ważne jest, co głosimy, co przekazujemy innym ludziom. I także jeśli chodzi o bronienie jedności owczarni, to jest jasne i zrozumiałe. Natomiast i, i po Soborze Watykańskim drugim pasterze naszego Kościoła wrócili zgodnie do tego, że synodami powin, powinni się pasterze posługiwać, więc wrócono do praktyki zwoływania synodu co trzy lata. I to są tak zwane zwyczajne synody. To robił Paweł szósty, Jan Paweł drugi. Po synodach zostają takie dokumenty papieskie, które my nazywamy adhortacjami. Czyli to jest taki głos Piotra zabrany w oparciu o różne y, propozycje, uzgodnienia, wnioski, które zostały zgromadzone w czasie danego synodu. Natomiast teraz my znajdujemy się w sytuacji pewnego neologizmu, który jest niejasny, dlatego że jedną rzeczą jest synod, a drugą rzeczą jest synodalność. Ja osobiście y, mm, mam duże obawy w stosunku do tego pojęcia. Dlaczego? Bo jako pojęcie, które trudno zdefiniować, y, może być pojęciem z gumy. Czymś analogicznym do innego pojęcia, którym się chętnie w niektórych środowiskach posługiwano i do dzisiaj się y, posługują, zwłaszcza właśnie zwolennicy takiego szybkiego, szybkich zmian w Kościele, postępu w Kościele, progresizmu. Było takie pojęcie duch soboru. I tym duchem soboru można było usprawiedliwiać wszystko. Czyli na przykład jeśli ciężarówki zajeżdżały w lat, na początku lat siedemdziesiątych przed kościoły we Francji czy w Belgii i tam w te ciężarówki ładowano wszystkie trybularze, monstrancje, balaski, balustrady, ambony, w imię tego, że, że to właśnie odpowiada duchowi soboru, że dzisiaj przyszedł czas, że potrzeba kościoła ubogiego dla ubogich i, a, i, i de facto uprawiano barbarzyństwo.
Dzisiaj nie jesteśmy w stanie nawet odnaleźć wszystkich tych przedmiotów. Pokazywano mi na przykład w, w Alzacji i Lotaryngii kościoły właśnie wypróżniane wtedy z różnych takich pięknych eksponatów liturgicznych. I na przykład jeden proboszcz mi powiedział, tutaj kiedyś była, pokazał mi, tu była piękna droga krzyżowa, dzieło sztuki, ludzie się pokoleniami przed tą drogą krzyżową modlili, a potem przyszedł jeden proboszcz, który w, w ramach ducha soborowego kazał tę drogę krzyżową zamalować zieloną farbą olejną. Żeby, żeby, bo, bo Kościół dzisiaj tego nie potrzebuje, nie potrzebuje tych nadzwyczajnych środków wyrazu. My teraz stawiamy na, na inne cele. No właśnie, po, podobną rzeczą może być dzisiaj synodalność. Ona ma tak dużo znaczeń, że może z jednej strony służyć czemuś dobremu, na przykład budowaniu poczucia wspólnoty parafialnej, współpracy między duchownymi i świeckimi, ale może też służyć wprowadzaniu różnych eksperymentów w Kościele, prób budowania nowego Kościoła dostosowanego do, do współczesności. Jeśli rozmawiamy na przykład o chrześcijaninie na rozdrożu, to ja ciągle uważam, że jednym z wyzwań, przed którymi stoi dzisiaj Kościół, to jest, to jest pewien dylemat, pewien wybór. I on nie jest oczywisty. I będziemy musieli nieustannie się do tego odnieść. Czy Kościół dzisiaj ma być solą ziemi, czy ma być słodzikiem? Bo Chrystus mówił swoim uczniom, wy jesteście solą ziemi. A sól ziemi kojarzy się z tym, że daje smak, nadaje smak życiu innym ludziom, ale za cenę tego, że coś wypala, coś oczyszcza. Że bycie solą nie zawsze jest sympatyczne, na przykład być solą wokół. Albo posypać komuś sól na ranę. Lepiej być słodzikiem. A być słodzikiem nieraz to jest właśnie dogodzić gustom yy, ludzi, albo yy, iść za oczekiwaniami współczesnego człowieka. A dzisiaj bardzo często pod powłoką synodalności słyszymy coś takiego, nie? Że trzeba najpierw rozpocząć całą debatę od zrobienia ankiety, żeby się zorientować, czego ludzie oczekują. I bardzo często na przykład dro- niemiecka droga synodalna, ona nas straszy różnymi wnioskami, Typu, że w tej chwili trzeba przemyśleć kapłaństwo sakramentalne i być może odejść od tego, że wszyscy jesteśmy kapłanami chrzcielnymi, więc to wystarczy. Model protestancki przecież też funkcjonuje od pięciuset lat, jest dobrze, że można przemyśleć w ramach refleksji na temat docenienia roli świeckiego czy roli kobiety w Kościele. Podzielimy się władzą w Kościele, więc już kiedy w ten sposób mówi się o władzy, to już nikt nie ma na myśli tego, co powiedział Jezus swoim uczniom po zmartwychwstaniu. Dana mi została wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kościół dysponuje władzą kogoś, kto wrócił z cmentarza. Władzą kogoś, kto ma y, moc zniszczyć, pokonać w człowieku grzech, pokonać lęk, y, przysposobić człowieka do najważniejszej walki w życiu, jaka, jaka każdego z nas czeka. Walki ze śmiercią o zmartwychwstanie. Natomiast jeśli zaczynamy się koncentrować na tym, że no, y, musimy się podzielić władzą, że władza w Kościele jest teraz najważniejsza, ważne ile będzie duchownych, ile świeckich, ile kobiet, ile mężczyzn, czy trzeba zastosować jakieś zasady parytetu, czy suwaka w tym momencie, y, gubimy to, co jest istotne. Czy na przykład jeśli padają w tej chwili propozycje błogosławienia par homoseksualnych, za tym kryje się pewna ideologia, pewna pseudoteologia. I o niej mówiono już przy okazji różnych synodów, bo jest wielu dzisiaj duszpasterzy zainteresowanych tym, żeby zadowolić w Kościele wszystkich, żeby każdy się poczuł dobrze. To się nazywa teraz, takie inne określenie, o, poza synodalnością wymyślono inkluzywność. Że słyszymy cały czas, że mamy być inkluzywni. I to, to, to jest znowu pojęcie z gumy. No bo być inkluzywnym to znaczy być nieustannie otwartym. Spróbujcie Państwo żyć w mieszkaniu, gdzie drzwi i okna są cały czas otwarte. Od razu dostaniecie kataru, potem dostaniecie yy, bólów kręgosłupa albo innych rzeczy, a na, to, to się wszystko potem skończy źle. Kościół, yy, jak i nasza wiara, potrzebuje mieć także wyraźne granice. Gdzie kończy się wiara, gdzie zaczyna się odstępstwo. Gdzie kończy się cnota, zaczyna się grzech. Gdzie y, odchodzimy od prawdy wiary, a zaczyna się bluźnierstwo. Potrzebujemy przecież takich rozróżnień. Nie to, że jesteśmy otwarci na, na wszystkich. Kiedy pod pozorem synodalności ja słyszę, że synodalność to jest nowa wrażliwość w Kościele polegająca na tym, że chrześcijanin powinien uwrażliwić się na poszukiwanie znaków czasu.
No to dobrze brzmi, ale co się za tym kryje? Kryje się za tym potem to, że wśród roz, rozpoznawania znaków czasu, a znaki czasu to są innymi słowy symptomy działania Pana Boga dzisiaj w naszym życiu, ktoś mówi, że powinniśmy nauczyć się odkrywać rozsiane ziarna prawdy i uświęcenia w innych, w stosunku do małżeństwa, alternatywnych sposobów przeżywania miłości i seksualności. Coś takiego pojawia się i na synodzie niemieckim, i na synodzie w Hiszpanii, i, i w, we wnioskach synodu Szkocji i Walii, co mnie napada, napawa przerażeniem, bo w takim razie, no dobrze, rozmawiamy cały czas o tym, żeby każdy się poczuł dobrze w Kościele, budujemy braterstwo, jesteśmy otwarci, jesteśmy bardzo wrażliwi, empatyczni i tak dalej. Ale dlaczego nikt nie pyta, a gdzie jest prawda? Więc y, moim zdaniem należy y, y, odnosić się z pewną, z pewnym niedowierzaniem i z pewną także no, pokorą wobec tych takich neologizmów pojęć.
Mhm. Księże profesorze, chciałbym jeszcze zapytać o Fultona Sheena. Mianowicie zachęcał ksiądz profesor w jednym ze swoich wystąpień internetowych do czytania książki Komunizm i sumienie Zachodu. W tej książce Fulton Sheen przestrzega przed marksizmem. System komunistyczny upadł, ale czy my dziś w świecie dostrzegamy jakieś, czy dostrzegamy marksizm w różnych przejawach?
Hmm. Fultona Sheena nieustannie poznaję i czytam go z wielkim zachwytem. Także jego sposób prowadzenia katechezy, umiejętność korzystania ze środków masowego przekazu, bo Fulton Sheen dostał między innymi nagrodę Grammy, czyli nagrodę telewizyjną za to, że był postacią telewizyjną. Niektórzy opowiadali, że nawet jakiś złodziej jednego razu wkradł się do mieszkania i zauważył, że leci Sheen w telewizji, więc zamiast szabrować mieszkanie, usiadł i się wpatrywał w ekran. <laughs> Rzeczywiście to był człowiek, który, którego programy we wtorek wieczór w jednej stacji, najpierw w stacji radiowej, potem w stacji telewizyjnej, przykuwało uwagę milionów katolików. To był efekt, którego, który można byłoby porównać tylko z latami dziewięćdziesiątymi ubiegłego stulecia. W Polsce efekt niewolnicy Izaury. Że jak Izaura leciała w niedzielę w telewizji, to były puste place i ulice. Można było pod prąd jeździć.
Godzinę gorzkiej żalu.
<laughs> I coś takiego było, to była niesamowita, elektryzująca postać. Zresztą Jan Paweł drugi, kiedy po raz pierwszy przyjechał do Stanów Zjednoczonych jako świeży, nowo wybrany papież i spotkał się w Nowym Jorku z episkopatem niemieckim, to specjalnie szukał, gdzie jest Fulton Sheen. Chciał go poznać osobiście. To było na parę miesięcy przed śmiercią Fultona i potem wziął go w ramiona. To zdjęcie jest bardzo piękne, jak dwóch takich wojowników, którzy sobie dają wsparcie. I, i, i potem Sheen mówi, że Ojciec Święty mu powiedział: dziękuję Ci za to, że dobrze mówisz i dobrze piszesz o naszym Panu Jezusie Chrystusie. Nie? Ja się bardzo ucieszyłem, jak przyszła wiadomość, że w dwa tysiące dwudziestym roku będą dwie beatyfikacje. Kardynała prymasa Stefana Wyszyńskiego w Polsce i Fultona Sheena w, w Stanach Zjednoczonych, w Peorii. Pomyślałem sobie, Boże, przecież to jest coś profetycznego, to jest dwóch wielkich proroków żyjących w dwudziestym wieku na, na dwóch różnych półkulach naszego globu. I to byli dwaj najwięksi eksperci od komunizmu. Ksiądz prymas Wyszyński przecież nie tylko walczył z komunizmem, on chciał jakby poznać, gdzie jest istota, na czym polega istota, jakby skład chemiczny tej trucizny. I on też był przekonany, że sprawa komunizmu rozstrzygnie się w Polsce. Fulton Sheen, poza tym, że był wspaniałym, zakochanym w Słowie Boga kaznodzieją, człowiekiem, który yy, przez większość swojego życia spędzał codziennie minimum godzinę przed Najświętszym Sakramentem i tego uczył innych ludzi, to był jeden z najlepszych ekspertów, znawców komunizmu. Do tego stopnia, że nawet administracje prezydentów Stanów Zjednoczonych korzystały z jego wiedzy. Miał niesamowitą wiedzę na ten temat. I także do tego stopnia, że w pewnej chwili amerykańskie służby specjalne zorientowały się, że krążą wokół Sheena ludzie, który, których rozpoznawali jako płatnych morderców, na przykład K G B. I przyznano mu ochronę osobistą. Więc kiedy potem wybuchła pandemia i została odwołana beatyfikacja kardynała prymasa Wyszyńskiego, a wcześniej została odwołana nagle beatyfikacja Fultona Sheena, poczułem się bardzo źle z tym. Pomyślałem sobie, to też Bóg ma nam coś do powiedzenia. Jak, kiedy Bóg odwołuje proroka? Albo kiedy Bóg każe prorokom milczeć. Na przykład są takie fragmenty, że każe zamilknąć Ezechielowi albo zamilknąć Jeremiaszowi.
W momentach, kiedy ludzie przestają słuchać Boga. Żeby jakby pokazać, dać do zrozumienia, żeby ludziom dokuczyło to, że jesteśmy głusi, że przestaliśmy reagować na znaki nadprzyrodzoności. To właśnie mnie naprowadziło bardziej jeszcze na zgłębianie Fultona Sheena, co on miał do, do, do przekazania. I y, poznając Fultona Sheena, y, odkryłem, że jest taka książka napisana w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku przez Sheena, y, Komunizm i sumienie Zachodu, tak ją nazwał. I czytając ją, ja zrozumiałem, że to jest najbardziej prorocza książka Sheena. Dlatego, że ona rzuca światło na czytanie historii, faktów. Bóg mówi poprzez wydarzenia, Bóg mówi poprzez okoliczności, nie tylko poprzez Pismo Święte, liturgię. Ja miałem takiego nauczyciela wiary, ojca Alfreda Cholewińskiego, który nieraz powtarzał nam, jeśli chcesz być chrześcijaninem dzisiaj, jeśli, zwłaszcza jeśli chcesz być nauczycielem wiary, nie wolno ci nigdy z jednej ręki wypuścić Pisma Świętego, a z drugiej ręki gazety. Mówił symbolicznie, żeby, że to są dwa sposoby mówienia Boga. Bóg mówi poprzez słowo swoje, ale Bóg mówi także poprzez wydarzenia, czyli miej oczy otwarte. Zobaczcie, jakim niebezpieczeństwem przy tej okazji jest namawianie dzisiaj całego pokolenia na to, żeby rezygnowali z życia życiem rzeczywistym, a przenosili się do życia wirtualnego, czyli wymyślonego, wykro-, wykreowanego. A co będzie, jeśli naszym życiem zawładnie sztuczna inteligencja? Bardzo niebezpieczne, bardzo. Dlatego, że wiara pozwala nam żyć z nadzieją umieszczoną w niebie, ale nogami mocno oparci o ziemię, realiści. Zresztą święci często mówili, co to jest pokora? Pokora to jest matka wszystkich cnót. Jeśli nie masz pokory, nie będziesz miał żadnej innej cnoty, zalety chrześcijańskiej w sobie. A czym jest pokora? Pokora to jest respekt wobec rzeczywistości. Że ona nie należy ode mnie. Ja sobie nie wymyśliłem pana Piotra, ani sobie, nikt z nas sobie nie wymyślił współmałżonka, ani dzieci, ani sąsiadów, ani parafian. Nie? Ta pokora pomaga mi respektować, że ja jestem ja, ty jesteś ty. Że jesteśmy także stworzeniem, że jest Bóg, że są obiektywne, niezależne od nas prawidła, na przykład prawa moralne. To jest, to jest kwestia pokory. Natomiast jeśli się oderwiemy od rzeczywistości i jeśli chodzi o komunizm, to mnie bardzo poruszyło, że Fulton Sheen, że w tej książce Komunizm i sumienie Zachodu Żeby wyjaśnić istotę komunizmu, powołał się nie tylko na źródła dotyczące komunizmu, marksizmu, ale powołał się na Włodzimierza Sołowiowa i jego krótką opowieść o antychryście, czyli przywołuje postać biblijną antychrysta oraz powołuje się na objawienia Matki Bożej, interwencję Matki Bożej w Fatimie. I zaczyna to, to wszystko mu służy do tego, żeby powiedzieć na końcu coś, co mnie najbardziej poruszyło. Mianowicie Fulton Sheen mówił tak, że komunizm jest straszny. Dlaczego? Dlatego, że niszczy y, obraz człowieka, niszczy relacje międzyludzkie i w związku z tym niszczy także rodziny, wspólnoty, Kościół, naród. Ma ogromną siłę niszczącą. Powoduje ogromną ilość cierpienia. Ale, mówił, komunizm prędzej czy później upadnie, bo jest na fałszywych przesłankach. Jest fałszywym yy, ustrojem. Natomiast to, co jest niebezpieczne, to nie jest komunizm, tylko to, co komunizm wywołało. I on mówił, naprawdę niebezpieczny jest marksizm. I marksizm dlaczego jest niebezpieczny? Dlatego, że to jest ostatnia herezja chrześcijańska. Jak to ktoś powie? Marksizm, herezja chrześcijańska? Tak, mówi Fulton Sheen. Bo marksizm wy, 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 wynaleźli, zaproponowali ludzie ochrzczeni. Marks i cała jego rodzina byli ochrzczeni. I na czym polega to niebezpieczeństwo? Że to jest coś, co chrześcijanie nazwali herezją. A herezja czym jest? Herezja to jest pewna deformacja pojęć, deformacja myśli, którą można porównać do wirusa. Wirus, jak się dostaje do organizmu, dewastuje go powoli. Można go zwalczyć jakimś antybiotykiem, ale zazwyczaj wirus ma to do siebie, że on powraca w zmutowanej postaci i zaatakuje potem w inny sposób. I tak jest, mówi, mówi Sheen, z marksizmem. Komunizm upadnie. Natomiast ten wirus, ta herezja, ona będzie się mutowała, będzie się przetwarzała i będzie powracała. I rzeczywiście on to wyprorokował, że ona powróciła pod postacią innej rewolucji, już nie bolszewickiej, tylko rewolucji yy, seksualnej. A teraz powraca, to jest kolejna fala uderzeniowa w postaci rewolucji transgenderowej. Zobaczcie, dzisiaj się dzieje coś strasznego. To, na co zwracali uwadze proro- uwagę prorocy Starego Testamentu, mówiąc, że ludzie będą składać w ofierze swoje własne dzieci.
Wielkiemu Molochowi, wielkiemu bóstwu, czyli dzisiaj cywilizacji albo postępowi, albo ludzkiej przyjemności. My dzisiaj mamy problem, którego nikt nie jest w stanie w tej chwili ogarnąć i zatrzymać. Czyli problem, który dotknął nastolatków, dotyczący chęci zmiany płci. Zwracał mi na to uwagę kiedyś jeden przyjaciel, który zna Fultona Sheena i pracuje w Stanach Zjednoczonych i powiedział mi, yy, powiedział mi wtedy, napisał mi tak serio, mówi: Robert, pogłębiaj yy, wiedzę na ten temat, studiuj to zagadnienie, bo to prędzej czy później przyjdzie do was. I rzeczywiście, bo mówi, to jest coś więcej niż y, seksualna dysforia, tak się nazywa y, zaburzenie identyfikacji płciowej w człowieku. Czasami niektórzy ludzie to znoszą, ale to, z czym mamy dzisiaj do czynienia, to jest fala. To jest coś, co, co ogarnia y, to pokolenie. Nawet w Warszawie na Ursynowie, jak rozmawiam czasami z nauczycielami czy, czy katechetami, oni mówią, wystarczy, że w klasie nastolatków pojawi się jedna osoba, która zadeklaruje, że jest innej płci, następnego dnia, w następnych dniach pojawi się już kolejnych czworo, którzy przeżywają to samo. Fulton Sheen mówił o tym, powołując się także na fenomen Fatimy. Bo Matka Boża w Fatimie kładła bardzo mocno na serce dzieciom, prosząc, żeby dzieci to przekazały dorosłym, między innymi pasterzom Kościoła. Mianowicie módlcie się za Rosję. Dlatego, że i, i prosiła, żeby Rosja została oddana jej niepokalanemu sercu, poświęcona. Bo jeśli tego nie zrobicie, to z Rosji wyleje się na cały świat zło, które, którego, które będzie straszne, dewastujące, którego nie będzie można zatrzymać. I Fulton Sheen właśnie wraca do tego i, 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 i mówi o tym. Mówi, na czym polega to, dlaczego Rosja. Pierwsza rzecz mówi, yy, yy, Lenin został wyeksportowany do Rosji przez świat Zachodu. To przy, Lenin został przygotowany przez marksistów niemieckich i wyekspedowany do Rosji. Czego Maryja wtedy mówiła o Rosji? Bo widziała, że Rosja jest najsłabszym ogniwem ludzkości. To w każdym organizmie każdy z nas może mieć taki punkt, który jest najbardziej narażony na chorobę. I ten punkt trzeba znaleźć, ten punkt trzeba chronić albo leczyć. I Maryja tak jakby pokazywała, zwróćcie uwagę, tam jest najsłabszy punkt ludzkości. Jeśli w porę nie zadziałacie, to tam właśnie stamtąd rozprzestrzeni się, rozprzestrzeni się choroba. To w, to w Moskwie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w Instytucie Marksa i Engelsa, przy udziale takich postaci jak Włodzimierz Lenin, jak Elia Minzenberg, jak Felix Dzierżyński, jak Georgi Lukas. Tam pojawiła się pierwsza myśl o tym, że zmianę cywilizacji, a więc zmianę człowieka, wyprodukowanie nowego człowieka nie da się przeprowadzić tylko i wyłącznie rewolucją bolszewicką, czyli siłą polityki albo siłą y, y, narzędzi represji, że trzeba będzie zastosować inną metodę i wtedy tam padła idea, że będzie można zmienić człowieka, zmieniając jego seksualność. I to wszystko prorokował Fulton Sheen. Ja kiedyś dotarłem jeszcze jedno zdanie, jeśli chodzi o Matkę Bożą i Fatimę. Bo kiedyś dotarłem do publikacji profesora Walsha. To był amerykański profesor, który bardzo dużo czasu i studiów poświęcił zgłębianiu fenomenu Fatimy. I profesor Walsh też spotykał się kilkakrotnie z siostrą Łucją. Już po zakończeniu oficjalnych objawień. I mówił, i, i dowiedział się wtedy od siostry Łucji, że Matka Boża nieustannie jej mówiła o tym, że myśmy nie odpowiedzieli wiarą, jeśli chodzi o to wezwanie, żeby poświęcić Rosję Niepokalanemu Sercu Maryi. Żeśmy to przegapili. I to zło się rozlewa. W jakiej postaci to zło się rozlewa? W postaci czerwonego marksizmu. Czyli pewnego wirusa, który nie działa już na poziomie uniwersytetów czy y, komitetów partyjnych, tylko y, chce doprowadzić do oderwania człowieka od Boga poprzez zmianę seksualności. Eksperymentowanie na poziomie seksualności. I wtedy profesor Walsh pytał się siostry Łucji, czy Maryja mówiła o tym, dokąd dotrze to zło, które wyleje się z Rosji? Łucja mówiła tak. Czy mówiła o tym, że Europa zostanie zainfekowana marksizmem? Mówiła tak. A czy powiedziała też, że Ameryka zostanie zainfekowana czerwonym marksizmem? Łucja powiedziała tak. Proszę zwrócić uwagę, że dzisiaj najwię- najwięcej inspiracji, jeśli chodzi o tą najnowszą fazę transgenderową rewolucji, przychodzi z Ameryki. Myśmy do niedawna jeszcze mieli zaufanie, że Ameryka to jest to światło, miasto położone na górze, to światło zapalone na korcu, ideał cywilizacji zachodniej.
Księże profesorze, jeszcze jedno pytanie z mojej strony, zanim oddam głos Państwu. Dlaczego tak wielu przeszkadza osoba i dziedzictwo Jana Pawła drugiego? Autorzy ataków medialnych na polskiego papieża mówią wprost: trzeba usunąć toksyny po Janie Pawle drugim.
Mhm.
Pan Piotr nawiązuje do, do rozmów wokół paskudnej, niekompetentnej, wrednej książki Overbecka, która pojawiła się w marcu tego roku w czasie naszego Wielkiego Postu, która obrzuciła stekiem oskarżeń Karola Wojtyłę za niewrażli-, jakoby był niewrażliwy na problem pedofilii w Kościele i dopu-, jakoby miał maskować i dopuszczać do rozwoju pedofilii w Kościele, dlatego że sam wychowywał się w środowisku według Overbecka zepsutym i, i usiłował w to włączyć także autorytet kardynała, księdza kardynała Sapiehy, mówiąc, że to środowisko było zepsute i Karol Wojtyła pochodzi ze środowiska zepsutego, nosząc sobie to zepsucie, a więc nie jest żadnym świętym, jest, jest kimś innym niż, niż, niż ten, za kogo go mieliśmy. I jakby krótko odpowiedzieć na to pytanie. Ja myślę tak, że ja miałem takie wrażenie od razu po, śmie- po śmierci Jana Pawła drugiego, a zwłaszcza po jego kanonizacji. Pomyślałem sobie, że bardzo szybko dojdzie do chęci posprzątania po Janie Pawle drugim. Jan Paweł drugi jest niewątpliwie prorokiem, kimś wyjątkowym. Wielokrotnie się o tym przekonywałem, dlatego że mając okazję prezentować Jana Pawła drugiego w postaci świadectw, książek, filmów, zwłaszcza za granicą, widziałem, że Jan Paweł drugi jest kimś,